Świdnica idzie śladami Wrocławia, Gdańska czy Krakowa. Tam wypożyczalnie rowerów funkcjonują z sukcesem od pewnego czasu. W Świdnicy pierwsze dwa punkty, gdzie będzie można wynająć jednoślad, planuje się uruchomić jeszcze w tym tygodniu. Rowery będą dostępne dla wszystkich chętnych, oczywiście w zamian za niewielką opłatą.
Koszt nieduży, trzy złote za godzinę. Jeżeli ktoś chce ten rower wziąć na cały dzień, to musi uiścić opłatę dwadzieścia złotych.
Jeden punkt zlokalizowany będzie przy informacji turystycznej w rynku, drugi w domku wycieczkowym przy Świdnickim Ośrodku Sportu i Rekreacji.
Cztery rowery będą do wypożyczenia tutaj w informacji turystycznej, sześć rowerów na terenie Ośrodka Sportu i Rekreacji, a dokładnie w domu wycieczkowym. Pomyśleliśmy, że to jakieś taka kolejne urozmaicenie tej oferty turystycznej, którą mamy dla turystów.
Warto w tym miejscu zaznaczyć, że punkt informacji turystycznej w Świdnicy został doceniony przez Polską i Dolnośląską Organizację Turystyczną i w procesie certyfikacji otrzymał maksymalną ocenę czterech gwiazdek.